Cisza!
Proszę pani, jest babcia na jabłoni?
Niestety już spadła.
A koń na receptę jest?
Koń jest, ale bez recepty.
A magiczne drzewo możemy zobaczyć?
Oczywiście.
Jej!
Proszę pani, ale my chcemy wypożyczać prawdziwe książki.
My chcemy czytać nowości.
Drodzy uczniowie, babcie, konia i drzewo mogę wam wyczarować, ale nowych książek do biblioteki nie dam rady.
Szkoda!